Władze województwa małopolskiego zastanawiają się nad przesunięciem terminu wejścia w życie tzw. Tak uchwały antysmogowej. Decyzje w tej sprawie zostały podjęte przed kilkoma laty i zgodnie z nimi zakaz używania tzw. Tak pieców bezklasowych, popularnie nazywanych kopciuchami, miał obowiązywać od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli już za kilka miesięcy. Może się jednak okazać, że obowiązek ten będzie przesunięty o rok lub nawet dłużej.
Możliwości samorządów mniejszych, mniej bogatych, gminnych, gmin gdzieś dalej oddalonych od centrów są rzeczywiście inne i realia nieco inne niż miast, niż chociażby samej e, stolicy Małopolski, miasta Krakowa.
W sprawie ewentualnego przesunięcia terminu wejścia w życie uchwały antysmogowej mogą wypowiedzieć się wszyscy mieszkańcy Małopolski. Wystarczy wypełnić specjalny formularz dostępny na stronie w w w kropka powietrze kropka małopolska kropka p l łamane przez konsultacje. Jest na to czas do dwudziestego czwartego sierpnia. Swój pogląd na ten temat mają też wyrazić samorządy.
Bardziej odległe od centrum samorządy prosiły, żeby dać nieco dłuższy czas na podjęcie decyzji przez mieszkańców, na realizację tych wszystkich kwestii termomodernizacji domów, kwestii korzystania z dopłat z programu Czyste Powietrze i Czyste Powietrze Plus, a także no, z problemami z, chociażby z realizowaniem przyłączy gazowych, z dostępem do e, urządzeń, do techniki.
O terminie wejścia w życie tzw. Tak uchwały antysmogowej rozmawiali w Starym Sączu przedstawiciele województwa oraz małopolskich gmin. Władze Starego Sącza proponują, aby zakaz korzystania z tzw. Tak kopciuchów wszedł w życie dopiero za dwa lata. Dlaczego? Nie ma nic gorszego niż wprowadzenie w życie prawa, które nie będzie respektowane, odpowiada wiceburmistrz Kazimierz Gizicki.
Uważamy, że jeden rok jest mało na to, żeby dostosować te najgorsze piece, czyli bezklasowe, do norm obowiązujących, a wolimy, żeby te normy weszły w życie i były respektowane, bo najgorszym wprowadzeniem czegokolwiek jest po prostu jakaś decyzja, dyrektywa i nie przestrzeganie jej, czyli puszczenie, że i tak tego nie będziemy respektować. Generalnie jesteśmy za tym, żeby przesunąć o dwa lata, ale mówię w imieniu Starego Sącza, ale żeby po prostu jak skończy się ten okres dwóch lat, respektować i bardzo pilnować, żeby do tego nie doszło, że, żeby jeszcze te, te, te piece pozaklasowe funkcjonowały.
W podobnym tonie wypowiadała się zresztą większość samorządów gmin powiatu nowosądeckiego.
Gminy wiejskie, miasteczka mniejsze mają też inną specyfikę i my też musimy wziąć pod uwagę różne czynniki, które niejednokrotnie ograniczają nam wprowadzenie sztywnych norm. I tak jak tutaj burmistrz Starego Sącza powiedział, że lepiej wprowadźmy ten czas Z wydłużonym terminem na wymianę kotłów, ale zrealizujmy w stu procentach.
Negatywnie przesunięcie terminu obowiązywania uchwały antysmogowej zaopiniuje natomiast Nowy Sącz. Przedstawiciel władz miasta brał udział w spotkaniu w Starym Sączu, jednak przed spotkaniem z dziennikarzami wyszedł. Z informacji przekazywanych przez R D N Nowy Sącz wynika jednak, że przesunięcie terminu zdaniem władz Nowego Sącza byłoby demobilizujące.
Każda z tych opinii odrębna jest dla nas wielką wartością. Nie oczekujemy wypracowania wspólnej opinii, nie to było naszym celem ani założeniem. Oczekujemy, że każdy z samorządów, zwracając się też i analizując głos swoich mieszkańców, da nam takie informacje zwrotne, które pozwolą podjąć takie decyzje, które rzeczywiście będą odpowiadały na potrzeby Małopolan w kontekście tych wszystkich uwarunkowań, o których dzisiaj mówiliśmy i o
Zebrany w trakcie konsultacji z mieszkańcami i samorządami materiał ma zostać przedstawiony radnym Sejmiku Województwa Małopolskiego i to oni podejmą ostateczną decyzję. Z deklaracji widniejących w Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków, które wypełniło około siedemdziesiąt procent mieszkańców Małopolski, wynika, że w całym województwie funkcjonuje jeszcze sto pięćdziesiąt tysięcy kopciuchów.